Gdzie są orki? Halo, orki! <laughs> Z Majorki. Jest oko! Jest i oko! Widzi wszystko, patrzy na mnie! Nie! <laughs> Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w pięćdziesiątym drugim odcinku z serii The Sims trzy Nowe Światy i dzisiaj przed Wami Śródziemie. Tak, dobrze widzicie, cudna, boska, rewelacyjna mapka z Lotra, z Władcy Pierścieni. Ja uwielbiam filmy, książek jeszcze nie czytałam, ale przymierzam się, powoli się przymierzam, żeby w końcu przeczytać, bo zapewne książki są lepsze niż filmy, ale filmy uwielbiam i jestem świeżo po trzech częściach właśnie Lotra, więc to jest dobry moment, póki jeszcze te nazwy gdzieś tam mi mniej więcej się kołyszą w głowie, bo te nazwy są trudne, jak się ogląda raz na jakiś czas, no to wiadomo, że te nazwy wylatują z pamięci, e, więc jeszcze jestem w miarę na świeżo i stwierdziłam, że e, przejrzymy sobie teraz już ten świat, bo czaję się na niego od wielu, wielu miesięcy, wiem o nim, o nim od wielu miesięcy, ale właśnie czekałam, żeby obejrzeć całe trzy części i żeby być na świeżo po seansie i móc Wam wtedy od razu e, opowiedzieć o tym świecie, zrobić przegląd, więc mm, ja już się nie mogę doczekać, aż tu wejdziemy, mapa jest wielka. No zresztą jak teraz widzicie, jak sobie tutaj jeżdżę po mapce, to to jest po prostu kosmos. Są miejscówki z tego, co widziałam z Hobbita też e, i właśnie z Władcy Pierścieni, więc ja nie będę Wam dzisiaj wszystkiego pokazywać, bo myślę, że zepsułabym Wam zabawę, gdybym pokazała Wam wszystko, ale na pewno pokażę Wam takie miejscówki, których ja jestem najbardziej ciekawa i które myślę, że są hmm, jednymi z bardziej istotnych miejsc w całej tej serii. Dobra, wchodzimy sobie do miasta. A, no i jeszcze zapomniałam wspomnieć, że świat wymaga kilku modów, ale jak pobierzecie sobie ten plik, no to będziecie tam mieć wszystkie mody już mm, dostarczone. I świat też jest jeszcze niezaludniony i to jest wersja beta, bo nie wiem, czy o tym wspomniałam. E, to jest wersja chyba z dwa tysiące szesnastego roku, nie wiem, czy autorka jeszcze pracuje nad tym światem, w każdym razie e, no to jest beta, więc nie jest tutaj wszystko skończone, ale i tak jest rewelacyjny, więc dobra, już nie gadam, tylko wchodzę, bo jesteście pewnie tak samo ciekawi jak ja. I gdzie my byśmy mogli zamieszkać? Ja bym chyba chciała zamieszkać w Bree. Bree to jest miejscówka, w której hobbici spotkali Aragorna, więc myślę, że to jest dobre e, miejsce, żeby właśnie zacząć tutaj naszą przygodę. Czy możemy sobie e, wybrać któryś budynek? Czy one się czymś różnią? Czemu ja tutaj nie mam do wyboru umeblowane? A, bo one pewnie są nieumeblowane, dlatego nie mogę wybrać umeblowanego. No ale dobra, weźmy sobie pierwszy, który wybrałam, to był chyba ten. E, kupujemy i lecimy na parcelę. U, jak mgliście, no i jesteśmy na miejscu, ale pięknie. Dobra, widzę już, że budynek w środku jest pusty. Szkoda, ale e, za to budynki z zewnątrz Kosmos, jaki klimat, średniowieczne fantasy, przecudownie, przepięknie. Jeżeli ktoś miałby ochotę, to oczywiście może sobie wykończyć na potrzeby własnej rozgrywki. Tak naprawdę przecież nie trzeba aż tak wiele, żeby mieć tutaj fajną, fantastyczną rozgrywkę, bo podejrzewam, że część parcel też jest właśnie wykończona, a część można sobie dostosować, poświęcić trochę czasu i też mieć rewelacyjny świat fantasy, nawet jeżeli nie jesteście fanami Lotra, to można sobie właśnie jeden taki średniowieczny domek wykończyć i mieć fajną rozgrywkę w mega świecie. Dobra, co my byśmy sobie mogli dalej otworzyć? Może któryś z tych domów? Czy tu będą wszystkie mm, parcelami... Parcelami... Nie, dobra, widzę, że są też parcele publiczne. Tu jest baza wypadowa, jest biblioteka i jest też, o, pod rozbrykanym kucykiem. <laughs> Dobra, musimy to otworzyć, bo to jest kluczowe miejsce dla tej e, serii. Ojej, ona jest urządzona, ta gospoda. Tak, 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 tak. No to ja już otwieram, otwieram. Pokażcie mi, co tu się dzieje. Dobra, nie ma tutaj e, zbyt wiele, ale jest wystarczająco, żeby sobie pograć i żeby poczuć e, taki fajny, średniowieczny klimat. To, co mnie wkurza w trójce, to jak dacie tę, tą, tę mgłę, jeżeli macie świat z mgłą, to, to ta mgła wchodzi wam do środka, do budynku. Dajcie znać, czy mm, jest jakiś sposób, żeby się tej mgły z budynku pozbyć, czy może jakiś mod jest, który to usuwa, bo za każdym razem zauważyłam, że jak jest mgła, to ta mgła wchodzi też do środka budynku, więc to jest troszeczkę słabe, ale widzę, że tutaj mamy na stołach jakieś akcesoria, jakieś przybory. No przepięknie, przepięknie. Ja uwielbiam fantasy, więc no ja się tutaj będę zachwycać, mimo że tu jest pusto. Ja wiem, że tu jest, no jest pusto, no nie oszukujmy się, te, te na przykład wnętrza mogłyby być troszkę bardziej mm, urządzone, ale jest wystarczająco i, i dla mnie jest, jest już pięknie. To, co jest, to już sprawia, że jest pięknie, bo ja już czuję ten klimat średniowiecznego fantasy. O, uwielbiam. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Oj, muszę zamknąć. Jest jakiś cmentarz też w Bri. Mm, zamknij, więc możemy sobie tak zerknąć na niego okiem, rzucić. Okej, dobra, ale on jest dość prosty, tutaj za wiele nie ma, kilka nagrobków i katakumby. A, no i nie ma tutaj też króliczych norek, ale jeżeli macie te dywany od Jinx, to możecie sobie spokojnie zrobić królicze nory na jakiejś pustej parceli i wtedy prowadzić zwykłą rozgrywkę. Możecie sobie ustawić szkołę, możecie sobie ustawić jakieś urzędy, także można sobie z tym poradzić i dostosować ten świat pod taką trochę bardziej typową rozgrywkę. Gdzie my się moglibyśmy dalej udać? Może się wybierzemy do krainy elfów. Wydaje mi się, że to jest, że to jest tutaj ten las, to będzie Lurien, czyli mm, to, to królestwo elfów właśnie. I tutaj będziemy chyba mieć gdzieś Rivendell obok. To jest chyba tutaj. Em, to też jest siedziba elfów tutaj, ten Rivendell, więc Hmm, od czego by tu zacząć? Może od tej wielkiej parceli. Czy to jest to, o czym myślę? Wydaje mi się, że tak. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. I jeżeli pokićkałam, to przepraszam, ale wydaje mi się, że to jest właśnie mm, siedziba Galadrieli? Tak coś, coś mi się kojarzy, przynajmniej z filmu, że, że to może być to. Jej, jak pięknie! O, nie wierzę, jak cudnie! Ale bosko, zobaczcie na te łuki. Ale pięknie. No, jest cudnie. Czy to będzie urządzone w środku? Bo jeżeli będzie urządzone, to mnie po prostu tutaj zaraz przytka. Dobra, otwórzmy to. Mm, puste czy nie? Puste. Okej, dobra, jest pusto w środku, ale z zewnątrz jest przekosmicznie pięknie. Wow, wow. No dobra, jakby ktoś się chciał pobawić, to może sobie urządzić właśnie zamek elfów. Jest cudnie, jest cudnie. O, źródełko jest. No ja jestem zauroczona. Ja jestem po prostu mega, mega zauroczona. I lecimy sobie dalej, zabieram Was do Rivendell. O, jejku, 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 nie mogę się doczekać. Dobra. Ach, zerknijmy, jak to będzie pięknie wyglądać. To jest w ogóle jedno z piękniejszych, jedna z piękniejszych lokacji w całym Lotrze. Uwielbiam te momenty, gdy mm, akcja dzieje się właśnie w krainie elfów. Och, jest pięknie, jest przepięknie. Ja bym mogła mieszkać w takim miejscu. Uwielbiam. Powiem Wam, że jak znajduję takie cuda w Simsach, to aż mi się nie chce wierzyć, że ktoś dał radę, próbował i, i całkiem dobrze mu to wyszło, rewelacyjnie mu to wyszło, odwzorowanie tego um, w Simsach, to aż mi się nie chce wierzyć, że to się faktycznie udało, no ale się udało, wygląda pięknie. Dobra, już Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Pewnie też nie jest umeblowane, ale nie szkodzi, bo oj, oj, coś mi się tutaj... Dobra, teraz załapało, coś mi się wcześniej przycięło. Tak, nie jest to umeblowane. A nie, są tu jakieś meble, dobra, okej. Czyli mamy sypialnię, tutaj obok mamy kuchnię z jakąś jadalnią, korytarz, mnóstwo roślinności. Co się dzieje niżej? Cóż tu się dzieje? Oj, coś mnie przeniosło. Czemu tak? Dobra, jesteśmy tutaj z powrotem. Nie wiem, dlaczego mnie tak wywaliło. I e, cóż my tutaj jeszcze mamy? Widzę, że są jakieś lochy. Tak to wygląda trochę na jakieś lochy. Wszędzie pełno właśnie bujnej roślinności. Szkoda, że to nie jest bardziej e, urządzone, ale to jest beta, więc myślę, że trzeba o tym pamiętać, że to jest beta i że to jeszcze się wszystko może zmienić, być dużo bardziej dopracowane i wykończone. Fajnie by było, gdyby autorka faktycznie mm, ukończyła ten projekt i gdyby udostępniła jeszcze save'a e, z rodzinami, to już byłby po prostu sztos.
Ach, no ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że jej się to kiedyś uda, bo e, no nie widziałam, żeby teraz jakoś wrzucała update'y, chyba że coś przegapiłam. W każdym razie byłoby świetnie, gdyby, gdyby jednak to ukończyła, bo to jest przecudowny projekt, który widać, że włożyła mnóstwo, mnóstwo czasu i... Ach, dobra. E, lecimy sobie dalej. I cóż my tu jeszcze mamy? Nie wiem, co to jest za miejsce, ale możemy się przyjrzeć. Nie jestem, nie jestem pewna, co to jest za miejsce. Jeżeli wiecie, to możecie mi napisać w komentarzach, ale trochę nie jestem w stanie tego miejsca rozpoznać. Przynajmniej Hobbita oglądałam dawno, e, dawno, dawno, także nie pamiętam tych miejscówek z Hobbita, a z Lotra tego miejsca nie kojarzę. Tu widzę drzewo po środku. Hmm, ale wygląda fajnie. Wygląda przepięknie, no. Też nie wiem, czy to jest w stu procentach skończone, ale na pewno ma bardzo ciekawy kształt. Wow, dobra, to jest, to jest po prostu budowniczy sztos i że takie rzeczy można tworzyć w trójce. To jest drzewo w ogóle. Wow. Ja nawet nie wiem, jak to w sumie komentować, bo to jest tak piękne i jeśli chodzi właśnie o kształtowanie terenu i wyobraźnię autorki, no to cudo, cudo w połączeniu z ogromnymi umiejętnościami. Tutaj jeszcze mamy, widzę, jakieś lochy, także no ciekawe. Jestem bardzo ciekawa, co to jest za miejsce, ale nie, nie umiem tego rozpoznać, także liczę, że mi może podpowiecie, co to jest za miejscówka. Dobra, lecimy sobie dalej. Tu jest jakaś mm, kolejna tawerna. Dalej chciałabym Wam pokazać Rohan, bo wiem, że też jest tutaj Rohan, więc Wam pokażę. Proszę bardzo, tutaj mamy i to jest ten zamek króla chyba Theodena. No i sprawdzamy w środku, jak będzie to wyglądać. Hmm. Z zewnątrz wygląda nieźle. Trochę mi tutaj brakuje roślinności, ale tam chyba nie było za dużo roślinności. Jej, jak tu ślicznie te domki mniejsze, jakie piękne. No i znowu teren, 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 zabawa terenem. Podziwiam, podziwiam, bo nie jest łatwo kształtować teren w trójce i jeszcze tak zrobić, żeby to dobrze wyglądało i przypominało faktycznie mm, dane miejsca z danego świata. Sztos i szacunek ogromny. Dobra, zerknijmy, jak będzie wyglądać zamek. Wow, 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 wow. Tu jest ta sala główna, ale czy będą sypialnie? Tam chyba były jakieś sypialnie, wydaje mi się. Dobra, nie ma tu nic więcej prócz tej sali, chyba że te izby były może w jakichś innych budynkach, ale mm, wydaje mi się, że to było wszystko razem. Hmm, no dobra, sprawdzimy sobie na pewno też jeszcze inne. E, a, tu jest jeszcze kaplica. No dobra, to zerknijmy na kaplicę, to będzie parcela publiczna.
Też bym ją chciała zobaczyć, ale w kaplicy jest pusto, po prostu, po prostu ławeczki stoją. I chciałabym zobaczyć jakiś dom w Rohanie, czy tu będzie jakiś dom urządzony. Może ten sobie otworzymy. Tyryryryryry. Otwórz, otwórz. I co jest? Aha, ten jest pusty. No dobra, a ten? Czy ten będzie pełny? Ale z zewnątrz te domy cudo. Mm. Ech, bardzo, bardzo mi się podoba. Pusty, też pusty, ale już macie położone podłogi, macie położone ściany, więc można sobie fajnie urządzić w takim fantastycznym stylu. I tak Mordor nam troszeczkę zostawiam na koniec, bo jest jeszcze coś, co chciałabym Wam pokazać przed Mordorem. E, o, a tutaj mamy w ogóle parcelę e, publiczną, ten taki główny park, więc może byśmy tam też zajrzeli. I tu jest też jeszcze cmentarz, cmentarzysko, przynajmniej tak jest oznaczone na mapie. E, ale chciałabym zerknąć jeszcze na tę parcelę mm, festiwalową. Nie kojarzę tego, w którym momencie mm, filmu się ta parcela przewijała. Może to było też w Hobbicie. Hmm. Też pytanie do Was, może Wy kojarzycie, możecie mi też napisać w komentarzach, ale wygląda świetnie. Prze, prze, prześwietna. Tu jest, rozumiem, taki średniowieczny tor. Nie pamiętam, jak się nazywa ta aktywność, takie rycerskie zawody, gdy na koniach jeden z jednej strony jedzie, drugi z drugiej i mają jeszcze takie jakby włócznie i muszą się chyba strącić z konia. Coś takiego, takie średniowieczne zabawy. E, to chyba coś w tym stylu, tylko tu jeszcze dodatkowo są przeszkody, to może nie? No nie wiem. Ale te, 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 o, te, te. <laughs> Tak, moja elokwencja dzisiaj wymiata. Te namioty są boskie. Ojej, jak ładnie. No mega, bardzo mi się, bardzo, bardzo, bardzo mi się tu podoba. No i kochani, czas na Gondor, a po Gondorze udamy się do Mordoru. I ja bym chciała otworzyć, nie wiem nawet co, ale pokażę Wam z bliska, jak Gondor wygląda przepięknie. O, jakie to jest cudne. O, jakie to jest piękne. O, jakie to jest piękne. Ach, uwielbiam. Dobra, otwieramy Minas Tirith, czyli stolicę Gondoru. To jest chyba tutaj i to jest jako parcela e, mieszkalna. I o, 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 enras, enras, otwieramy. Wow, wow, jak tu jest cudnie! I te góry w, z tyłu, w tle, i tutaj ten widok na całe Śródziemie. O wow, ale pięknie, ale cudnie. Dobra, zajrzyjmy do środka. Wow, e, no jest kosmicznie, jest naprawdę kosmicznie. Chociaż widzę, że tutaj jakby jeszcze jest ta parcela troszeczkę chyba niewykończona, bo tutaj jest to białe drzewo, ale czy stąd się da jakoś dostać? Brakuje jakby schodków może? Ewentualnie może mi czegoś tutaj się, może mi się coś nie doczytało, bo tak wygląda, jakby tu troszeczkę brakowało schodków. Mm, ale dobra, zerknijmy, jak będzie w środku. Jejku, jejku, dobra, mamy tą główną salę tronową. I czy tu coś jeszcze będzie?
Mhm, okej, dobra, dość, dość niewykończone, ale z zewnątrz prezentuje się pięknie. Jakbyście chcieli sobie poprowadzić jakieś, e, nie wiem, porobić jakieś zdjęcia, sesje w trójeczce albo jakieś takie ładne ujęcia zrobić do mm, fantastycznego filmu w klimacie właśnie e, Władcy Pierścieni, no to to miasto będzie do tego rewelacyjne. Do samej rozgrywki jeszcze trochę trzeba by było e, włożyć od siebie, żeby dopracować niektóre parcele i sprawić, żeby faktycznie były grywalne, ale wow, te uliczki tutaj, w ogóle mi się te uliczki bardzo podobały w filmie, były takie wąskie, kręte i takie miały, taki miały klimat wyjątkowy, magiczny, no cudnie, to miasto jest przepiękne. E, no i wiecie co, chyba czas w końcu wyruszyć do Mordoru. <laughs> Tak, trzeba sprawdzić, cóż nam się tutaj e, dzieje w tym Mordorze. Mam nadzieję, że już nic, że Sauron jest pokonany i więcej nie wróci, więc zajrzyjmy do Mordoru. Tu jest brama, wejście do Mordoru. Ojejku, jak mrocznie. <gasps> Ale klimat, ojej. Ale cudnie. Wszędzie lawa. Gdzie są orki? Halo, orki! <laughs> Z Majorki. Jest oko! Jest i oko! Widzi wszystko, patrzy na mnie! Nie! <laughs> Przepraszam, odbija mi, ale uwielbiam, uwielbiam i jestem mocno wkręcona teraz w Lotra, więc no, więc się będę tutaj podniecać. Dobra, otwórzmy, mm, otwórzmy tę wieżę. Aż się normalnie zawiesiłam tutaj na chwilę, na moment. Tak, załapałam laga, ale no, jest cudnie. Ojejku, dobra, tutaj widzę, że jakaś lawa na dnie. Pułapki, gdyby ktoś się próbował dostać do tej wieży. Ale cudnie, ale fantastyka, ale, ale fantazja. O, jejku, jejku, bardzo, bardzo świetna budowla, rewelacyjnie odwzorowany świat, tereny, budynki, jejku, no nawet oko, nawet oko! Nie mam słów na to. Aj, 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 chciałam, chciałam, czemu nie mogę taba? Czemu nie mogę taba? Chyba dlatego, że mam włączone, odblokowaną tę palc- palcelę, tak, więc jak zamkniemy, to teraz powinnam móc, tak, teraz mogę taba. Czy ono się będzie ruszać? Nie, ono się nie rusza, ale ogień tutaj niby jest podłożony pod tym okiem i ten ogień nam się rusza. Możemy sobie w sumie puścić czas. Jej, nawet słyszę, jak tutaj się coś pali. <gasps> O kurczątko, ależ tu jest klimatycznie. I tak się jeszcze rozglądam, czy coś nam tutaj zostało. Oczywiście zostało nam tutaj dużo jeszcze do zwiedzania, ale z takich rzeczy, które Wam najbardziej, najbardziej chciałam pokazać.
O, dobra, może Wam jeszcze wspomnę o tym, że właśnie przed Mordorem, zobaczcie, są te bagna, moczary, przez które Frodo właśnie i Sam i Gollum się musieli przedrzeć i tutaj wszędzie są szkielety. O, nie idź za światełkami! Tak, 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 Gollum ostrzegał e, pana Froda, <laughs> ale Frodo niestety nie posłuchał. Dobra, nie spoileruję, e, bo mm, tak, bo, bo, bo może nie wszyscy widzieli, a może niektórzy e, planują zobaczyć dopiero, więc nie spoileruję. W każdym razie e, nawet bagna już zostały stworzone. Także widać, że autorka mocno się e, postarała i bardzo to wszystko jest przemyślane i nawet jak na wersję beta, to to jest i tak sztos. I jeżeli kiedykolwiek wyjdzie pełna wersja, to może Wam zrobię update, jeżeli ten świat zostanie dokończony. Jeżeli nie, to i tak myślę, że warto zwrócić na niego uwagę i go sobie pobrać, przejrzeć nawet na własną rękę, nie mówię, że grać, ale po prostu przejrzeć, jeżeli lubicie Lotra i no, myślę, że to będzie dla Was mega frajda, żeby zobaczyć, jak te, jak te miejscówki wyglądają w Simsach. I ode mnie dziesięć na dziesięć, ja jestem zakochana, jest przepięknie, jest bajkowo, jest fantastycznie, jest rewelacyjnie i mimo, że nie będę tutaj grać raczej w najbliższym czasie, może kiedyś się, nie wiem, znajdzie mnie ochota, żeby sobie dokończyć tutaj kilka parcel i przeprowadzić taką fantasy rozgrywkę, ale na pewno w najbliższym czasie to nie nastąpi, ale mimo wszystko cieszę się, że mam ten świat i chyba go sobie w grze zostawię, bo jest rewelacyjny, naprawdę. Dobra, ode mnie dziesięć na dziesięć, żegnam się z Wami, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a w opisie znajdziecie linka do mojego drugiego kanału, do mojego Instagrama, gdzie Was również też serdecznie zapraszam i do Discorda. Dziękuję za oglądanie, no i cześć!